Witamy nasi kochani wieczorową praktycznie już porą,
Tak.
bo mieliśmy taki dzionek troszeczkę zapracowany. Zaraz Wam powiemy co i jak. Także między nami tutaj Joszka sobie leży.
Ona też jest zapracowana i zmęczona już po całym dniu biegania.
Tak. A tutaj kukulek sobie odpoczywa, trochę jest przystrzyżony chłopak, elegancki i też drzemie sobie tutaj koło nas. No i jesteśmy, słuchajcie. Tomek za mną sobie siedzi <laughs> po cichutku w kąciku.
Tak, i to wygodnie.
Usiedliśmy wreszcie po ciężkim dniu, naprawdę ciężkim, jesteśmy zmęczeni. Mieliśmy
Tak.
kupę pracy z tego względu, że mnóstwo śniegu u nas leży.
No.
I wiecie, tutaj przy domu, no to tam wiadomo, człowiek odgarnie dwa razy łopatą i już odgarnięte. Ale w pracy dosyć duży teren mamy do odgarniania. I no dzisiaj podziałaliśmy trochę bardziej niż zwykle.
Dzisiaj w ogóle było, wiecie, ciężej, dlatego że w ciągu dnia było 0 stopni.
Mhm. Tak, a jak tam Joszka fajnie leży.
Tak, Joszulka tu. Było 0 stopni i wiecie, ten świeży puch opadł po prostu.
Mhm.
Przytopniało leciutko, to było takie ciężkie, że szok. A jeszcze w międzyczasie Danusia też została sama, ja musiałem szybko do garażu po samochód. I tak, ganiałem najpierw za solą. Wyobraźcie sobie dwa hipermarkety budowlane, nie ma soli. W Mrówce, no drogowej oczywiście, w Mrówce byłem, nic, puściutko.
Takiej drogowej. Mhm.
Pojechałem zupełnie do innego, na drugi koniec Lipna, w Briko nie ma. Nigdzie nie ma soli. No i na jutro się umówiłem z takim panem i u niego jest. Ale niestety będę musiał wziąć znowu 12 worków i to dlatego małych, bo bierzemy po 20 kilo, bo są po 5 kilo tylko.
No właśnie, zazwyczaj bierzemy te większe, żeby wiecie, nie brać tyle tych worków, ale nie ma.
No.
Weźmiemy takie mniejsze i też będzie najważniejsze, żeby w ogóle były, bo to wiecie, żeby posypać trochę.
Tak. No jest popyt po prostu na to.
No i słuchajcie, taka gonitwa dzisiaj. Właśnie od rana w pracy działaliśmy, później wróciliśmy, jakieś tam śniadanie, kawa.
Cały dzień.
Mama oczywiście też do nas przyszła i wspólnie sobie tam posiedzieliśmy chwilę i potem od nowa znów. Jeszcze w międzyczasie tam Tomek obrał ziemniaki do obiadu, to później ja już, tak, później ja już wróciłam, to zaczęłam robić ten obiad, a Tomek pojechał po właśnie tą, w poszukiwaniu soli drogowej i przy okazji jeszcze Kaję zabrał ze szkoły, także tak się podzieliliśmy.
Tak. No tak, żeśmy się dzielili jak zwykle. W poszukiwaniu, tak.
No i wiecie, później wróciliśmy do domu.
To jeszcze tak, Tomek poszedł na chwilę do znajomego.
Tak, u sąsiada.
Tak, później ja z kolei trochę ogarnęłam w domu, umyłam podłogi, umyłam patelnię po obiedzie, bo dzisiaj mieliśmy mielone kotlety i ziemniaki.
Tak, Meluna.
Melunę. I no i wiecie, tak zeszło do wieczora i usiedliśmy wreszcie i już możemy odpocząć.
Wreszcie teraz żeśmy usiedli, no.
Mamy tutaj herbatkę w kubeczku od naszej znajomej Anetki, którą serdecznie pozdrawiamy. Kubeczki służą cały czas, piękne są z Irlandii.
Irlandii, tak.
Tak, ja je bardzo lubię, bo ja lubię większą herbatkę sobie jesienią i zimą wypić i te kubeczki są bardzo fajne.
Herbatka musi być. A ja mam Danusię, a jakbym się tak Danusię teraz przytulił, tak? To bym po prostu usnął. Ze zmęczenia.
No bo jesteśmy pomęczeni, tak, bolą mnie już plecy, ręce, także wiecie, to się tak mówi, odgarniać śnieg, ale to tego śniegu dużo.
No. Usnąłbym. No, ci co odgarniają, to wiedzą.
No, dużo, ciężki, bo on już taki trochę mokry.
Ten biały puch to jeszcze jako tako.
Jeszcze, jeszcze, nie? Ale ten taki już zleżały to masakra. No ale dobra, pomarudziliśmy. Jak trzeba, to trzeba. Wiadomo. <laughs> Trzeba tutaj, tak.
Nasza cecha narodowa.
Ale to są takie regiony, nie wszędzie, ale widzisz, moja siostra przyjechała z Włocławka, to we Włocławku podobno aż tak dużo tego śniegu nie ma.
Mhm. No właśnie, a u nas rąbało i rąbało.
A u nas naprawdę bardzo, bardzo dużo, że wczoraj to po prostu ktoś do nas podjechał, to nie miał się gdzie zatrzymać, bo wszystko, wiecie, zawalone śniegiem.
Tak.
I
Ja teraz jak z Kają jechałem, to te, wiesz, odgarnąłem, wiecie, nie tylko podjazd od garażu, ale wiecie, żeby krawężniki trochę ulicy, żeby wjechać.
No właśnie.
To teraz jak sąsiad zrobił taką wielką hałdę, ja po drugiej stronie wielką hałdę, tak żeby się tylko samochód zmieścił, to powiem Ci, że ciężko było wjechać tak. No ciężko, ciężko, bo to ogranicza widoczność, no ale się oczywiście udało.
No.
A no, dawno nie pamiętam takiej zimy, żeby tak rąbało.
No naprawdę, w tym roku jest delikatny mrozik, nie jest super zimno, także fajnie, że jest taki delikatny mróz, jak tutaj też piszecie wy, może trochę powymraża robali, takich typu kleszcze, <laughs> jakieś bakterie, jakieś wirusy, może trochę to poginie.
No, no właśnie.
Sporo osób chorych oczywiście, gdzieś tam w sklepach też się spotyka, nie dużo osób poprzeziębianych, panie ekspedientki też, kaszlące, kichające, smarczące.
Mhm. Dzisiaj w Mrówce tak miałem, taki pan też kaszlał i kaszlał.
W Dino też pani była, no bo dzisiaj...
Odjechałem, bo się bałem, wiecie, żeby się nie zarazić, bo też trzeba być sprawnym i pracy mamy mnóstwo i naprawdę teraz żeśmy sobie usiedli.
<laughs> No. Tak.
Tak naprawdę, że już na razie nic nie robimy i odpoczywamy, bo nieraz sobie, wiecie, usiądziemy na chwilę i trzeba znowu lecieć.
No. Tak.
No a teraz już nie musimy iść do pracy, nie musimy na razie nic takiego z grubsza robić.
No ja sobie usiadłam z herbatką, Tomek coś tam sobie swojego ogląda. Ja oglądam na YouTubie takie, mierzymy, świeży materiał wpadł, Jakieś tam zimowe swetry, spodnie, kurtki, wiecie, buty. Także oglądam sobie moich też takich ulubionych twórców.
No, każdy swoje ogląda.
No i tak, no bo wiadomo, Tomka nie interesują za bardzo kobiece jakieś tam stroje, czy kurtki, czy spodnie.
Ja oglądam bardziej o monitorach, o komputerach. Ale też zerknę nieraz. Jak ty mi mówisz, że ta ci się podoba, to wtedy patrzę.
No bo akurat, tak, akurat tutaj tą youtuberkę, którą oglądam, to oni mają też wspólny kanał swój i czasami razem też ich oglądamy, nie?
Tak, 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 bo sympatyczni ludzie, fajnie się ich ogląda.
Wtedy. No.
No, ogromny kanał, no ale fajnie, fajnie.
Fajnie. Przyszło zamówienie z Sinsaya. Ja sobie zamówiłam sweter, zamówiłam dla nas do łazienki taki komplet. Jest to komplet, taki dozownik do mydła, szczotka do WC i kubeczek na szczoteczki.
No, to co mi Kajusia pokazywała, bardzo ładne.
Jutro Wam pokażę. Pokażę Wam jutro z tego względu, że lepsze światło, bo dzisiaj już ciemno i to wiecie, tak nie za fajnie.
Tak, tak. Nie za fajnie.
Sweterek też Wam pokażę, bo sweter też mi się bardzo podoba w paseczki, bardzo fajny. To jutro pokażę Wam, mam nadzieję, że nie zapomnę, bo to różnie z tym bywa. Postaram się nie zapomnieć i Wam te rzeczy jutro pokazać. Kajusia sobie zamówiła sweter i bluzeczkę bawełnianą na długi rękaw. Sweter, mimo że rozmiar XS jest za duży, bo to jest krój taki oversize. I odeślemy, a zamówimy, bo tam chyba jeszcze była XXS, także ten jeszcze mniejszy zamówimy, to może już będzie lepszy, bo jej też chodziło o to, żeby on był taki luźniejszy, swobodniejszy.
Mhm. Ale Kaja to lubi takie reprezentacyjne stroje, nie? Te spodnie sobie takie ładne kupiła. Przecież w tych spodniach mogłaby...
W H&M-ie, no.
Wszędzie pasuje, żeby iść, nie?
Tak, bo to są spodnie takie materiałowe. Do nich można na przykład sweterek fajny założyć, a można też koszulę i już od razu ten strój się zmienia taki bardziej elegancki.
Mm.
Także spodnie fajne, ładne mają kolor szary, siwy i właśnie tak jak mówię, do tego można odpowiednią górę założyć, to wtedy albo bardziej na elegancko, albo bardziej jako strój codzienny, to też fajnie. Ale to w H&M-ie wcześniej kupiła sobie te spodnie, a sweterek właśnie, no musimy wymienić, bo jest taki, no powiem Wam, duży, naprawdę duży.
Mhm. Ale w tych spodenkach to ona fajnie wygląda. Bo jak wiecie, czekałem pod szkołą w samochodzie, znaczy przed samochodem stałem, bo akurat chmurkę puszczałem i patrzę, z daleka idzie Kajusia, to tak wygląda, jakby była na jakimś przyjęciu eleganckim, wiesz, musiała się ładnie ubrać, naprawdę, te spodnie są takie reprezentacyjne.
Mhm. Mhm. <laughs> Mhm.
Można, nadają się do szkoły, na ładne przyjęcie, do teatrów, we wszystkich sytuacjach są dobre.
Mhm.
No, także ona tak się <laughs> fajnie ubiera. No.
No, one obydwie mają taki swój styl.
Tak, każda ma trochę inny, ale...
<coughs> Znaczy, fajne jest to, że, znaczy mówisz inny, ja uważam, że nie do końca inny, ale dziewczyny lubią na przykład sobie pożyczać ciuchy, to jest bardzo fajne, bo niby Kinga nosi S-kę i Kaja XS-kę, ale No czasami wiecie, te rozmiary to są właściwie takie praktycznie od XS-ki do czasami do L-ki, to ten rozmiar jest taki uniwersalny, że i zmieści się dziewczynka czy osoba drobniejsza lub trochę bardziej, <laughs> ale no.
Ale mnie się, wiesz, wydaje, że styl mają podobny, bo oboje lubią też taki też luźny styl, nie?
No podobny, podobny. No.
No, to tak fajnie się dziewczyny ubierają. No.
No, także XS wejdzie i L wejdzie i MK, także fajnie, że dziewczyny się wymieniają tymi ubraniami, pożyczają sobie po prostu.
I co najważniejsze, tak, i co najważniejsze, ubierają się tak, jak się powinno ubierać. Nie jak się niektóre dziewczynki 15-letnie ubierają teraz, jak się widzi, wiecie, jak się pójdzie do szkoły podstawowej, to tak jakby człowiek był w szkole wieczorowej dla dorosłych.
Mhm.
No jak ja zobaczyłem rówieśnice, znaczy to już nie 15-letnie, co ja gadam, 13-letnie dzieci od Kai, a porównałem Kaję do ich rówieśników z jej klasy, no to tu idzie dziewczynka 9 lat, a tam pannica 19.
Mhm.
Umalowana, dekolt do pasa, spódniczka króciusieńka, tak wymalowana, żeby nikt nie powiedział, że ona ma 13 lat.
Mhm.
No, nie wiem, może jestem staromodny, może ktoś mnie teraz skrytykuje za to, co mówię, może ktoś powie, słuchaj, taka moda, elegancko, no mnie się taka moda nie podoba. Bo to jest niesmaczne, żeby dziecko 13-letnie tak było wyzywająco ubrane.
Mhm.
No ale to już kwestia rodziców, nie moja, ja nie mam nic do gadania, to już powinny rodzice pilnować. Bo Kaję to od razu można <laughs> rozpoznać. O, idzie dziewczynka, nie? A nie stara malutka.
Mhm.
No.
No, tak to jest właśnie.
Ja trochę jestem na to oburzony, bo ja bym nie chciał, żeby moje dziecko się tak ubierało. Bo to jest dziecko, 13 lat to jest dziecko. No.
No.
No ale cóż, możemy tylko sobie ponarzekać.
Tak, no to już nie nasza sprawa tak naprawdę, nie?
No, dokładnie, dokładnie.
No, jak rodzice uważają, że jest okej, no to już ich wybór, to już ich decyzja.
Dokładnie.
Jeżeli podoba im się tak, a nie inaczej, no to
Ewentualne konsekwencje będą ponosić oni.
no dobra, wolny wybór, każdy ma prawo się ubierać i wyglądać jak ma, jak chce, jaką ma ochotę i
Nie.
no nam nic do tego. Ktoś chce mieć kolorowe włosy, będzie miał kolorowe.
Okay.
Ktoś lubi na czarno, to na czarno. Ktoś lubi mocny makijaż, to ma taki makijaż. Także fajnie, że jesteśmy różni też. Czasami faktycznie, no te dziewczynki też tak patrzę czasami, no aż się dziwię, że faktycznie mają pozwolenie ze strony rodziców.
Mhm.
Ale to tak jak mówię, to już nie nasza sprawa.
Nie nasza brocha.
No.
To już.
Cieszę
My po prostu tak mówimy, bo musimy mówić takie rzeczy na vlogach, bo trzeba się wymieniać różnymi informacjami, spostrzeżeniami.
się, że nasze dziewczyny
No nie, nie.
tak się nie ubierają wyzywająco.
No nie. Nie. Nawet im przez myśl nie przechodzi, nawet ich nie korci. Nawet w domu nawet nie robią takich rzeczy, nie przymierzają takich rzeczy i w ogóle. To jest super, naprawdę. Super.
No.
Każdemu bym życzył takich dzieci. Bo człowiek wie, że na pewno nie zrobi tak, jak nie powinna zrobić. Nie, nie zachwalam sztucznie, żeby nie było.
No. No dobrze, kochani, zmęczeni jesteśmy. Pewnie trochę widać po nas to zmęczenie.
Tak. Mhm. Na bank. Ja jestem czerwony.
Czerwony jesteś?
No, a ja mam w ogóle, wiecie co, ja mam tak, jak się zmęczę na przykład, to Danusia nieraz mówi, ale jesteś rozgrzany, nie?
Ale ja też tak mam, jak mi...
I tutaj mam takie uczucie ciepła, nie wiem, czy to widać, ale takie mam uczucie ciepła, no.
Mhm. Teraz? Masz? Ja teraz nie, ale też często mam tak na policzkach takie od razu.
Bo jak się zmarznie, chociaż ja dzisiaj nie zmarzłem, bo była plusowa temperatura, no i w samochodzie byłem, to nie zmarzłem, tylko tak nieraz ze zmęczenia, tak jakoś gorąco.
Mhm. A najgorsze jest to, że jutro ma sypać śnieg u nas.
Wypluj to słowo.
Ratunku! <laughs> Ratunku, ratujcie nas stąd. Nie chcemy tyle śniegu, naprawdę, jak lubimy, jak gdzieś tam trochę leży śniegu, to już wam mówiliśmy. Troszeczkę śniegu super, ale jak jest za dużo, no to już przeginka, no to...
No. Zwłaszcza przeszkadza temu, co musi robić przy tym śniegu.
Mhm.
No, bo tak jak żeśmy mówili, jedziesz w góry, nie? I pięknie nasypało pół metra, o, jakie fajne zawsze.
No, jak ktoś jedzie w góry, to faktycznie super, że mnóstwo śniegu, ale jak ktoś spędza
No. Przy łopacie.
weekendy, wolny czas czy ferie w mieście, no to ten śnieg przeszkadza taka ilość, no bo wiecie, ulice zawalone, chodniki zawalone, ciężko się chodzi, żeby pospacerować to też,
No, tak. No jeździ się ciężko.
no właśnie, jeździ się ciężko, spaceruje się ciężko i to tak jest.
Nas dzisiaj na takim malutkim skrzyżowaniu zarzuciło troszkę, nie? No. A włączył się taki system kontroli trakcji, taki samochodzik i...
No i właśnie powiem Wam, że wszystko fajnie, trochę śniegu fajnie, super i pięknie, że jest delikatny mrozik, to bardzo się cieszę.
No, w końcu zima, nie?
No, ale no teraz to już jest trochę za dużo i
No ja bym też już to...
niech ten śnieg tam sobie w górach będzie, a u nas troszeczkę niech <laughs> znika.
Tak, już wystarczy zimy. Już wystarczy. Chociaż pamiętacie, jak żeśmy narzekali troszkę, kurczę, żeby chociaż troszkę, chociaż troszeczkę, żeby tego śniegu było.
No i troszeczkę nie mieliśmy, bo to chodziło głównie o święta, nie?
Wszędzie sypie. No właśnie.
Żeby było w święta.
No.
Święta tam guzik, nic nie było, a teraz mamy za to aż nadmiar.
Nic. Teraz mamy tak.
To już chyba na kilka lat.
No, kurczę, zapas śniegu już wystarczy.
<laughs> Zapas, tak. Możemy schować.
No, naprawdę dużo.
Schowamy i będzie na przyszły rok.
No, ale ten dzisiejszy śnieg się nam bardzo ciężko robiło. Oj, bardzo.
Bardzo. No.
Zawsze, wiecie, staramy się na bieżąco, żeby to tak nie wszystko naraz potem.
Trzeba pomyśleć. Tak, tak.
Ale się nie dało niestety, no bo co z tego, że wieczorem trochę odgarnęliśmy, jak wstaliśmy rano i od nowa jeszcze więcej napadało.
No, nie mieliśmy za bardzo humoru rano.
No to już tak, musieliśmy w ogóle dużo wcześniej wstać, żeby, mówimy, dobra, całą noc sypie, no to musimy wcześniej wstać, żeby to tam trochę ogarnąć, doprowadzić do porządku.
Tak.
No i tak zrobiliśmy i faktycznie, no ale to wiecie, od rana robiliśmy w południe, po południu i
Ale nie każdy odśnieża, muszę wam powiedzieć. Na przykład byliśmy pod Biedronką, to dobrze Danusia mówi, jedź pod Lidl.
nie, nie.
Przepraszam, pod Dino. Pojechaliśmy pod Dino i faktycznie było widać, że plac jest ubity, że jest ktoś odśnieżał czy łopatami, ale raczej mi się wydaje, że taki mały traktorek z pługiem był.
Mhm.
Taki mały pojaździk, nie wiem jak to się fachowo nazywa, ale wiecie, nie traktor, tylko taki mały pojaździk z pługiem, no bo inaczej było to odśnieżone.
Mhm. Mhm.
Ale jakbyśmy tak pojechali, Danusiu, wtedy tam pod Biedronkę, no to masakra.
No. Można się łatwo zakopać w takim...
Masakra. I to wiecie, Biedronka przy głównej drodze, główna arteria miasta, można powiedzieć. I wiecie, no tak można było się zakopać tego błota pośniegowego, a raczej takie już to jeszcze nie było błoto. To był taki ubity śnieg, tylko takie hałdy.
Mhm, mhm.
No to tam można było się zakopać. Nawet bym się bał tam, wiecie, bo tak się podjeżdża pod akurat tą Biedronkę, tak że się stoi pod górką, to nie wiem, czy by ręczny pomógł.
No. Wiadomo, że to czasami, wiecie, no, to tym wszystkim też zajmują się ludzie. Wiem, akurat my pojechaliśmy rano, no to może jeszcze wtedy nikt nie ogarniał tego, a może jak pojechaliśmy, to za chwilę ktoś tam się za to wziął.
No możliwe, ale...
Nie wiem, nie mam pojęcia.
No ale w Dino też byliśmy rano i było zrobione.
No było zrobione.
No. A zresztą jak do Dino chodzimy często, bo jak wiecie, my lubimy Dino, nie?
Tak.
To widać panów, jak robią.
Mhm.
Fajne Dino jest, naprawdę polecamy.
Polecamy Dino, ale to wszyscy wiedzą, bo większość z naszych widzów też lubi Dino.
Tak.
Dobrze, uciekamy już, nie przynudzamy.
Uciekamy.
Idziemy dalej odpoczywać sobie po całym ciężkim dniu.
Ja tylko sobie zapiję.
Pomarudzili trochę i <laughs> idą sobie, tak.
Popitolili tam 3 po 3.
<laughs> Do zobaczenia.
Ale wiedzieliśmy, że czekacie na vloga. Do zobaczenia, kochani. Dziękujemy za wysłuchanie, za to, że jesteście z nami. No i jutro znowu kolejny dzień.
Tak, tak jest.
I teraz się będziemy modlić, żeby nie padał śnieg.
Jutro ma padać śnieg. W środę ma być temperatura na plusie, także trzymajmy kciuki, żeby tego śnieżku trochę jednak zniknęło.
Niknęło tak.
Do zobaczenia.
Pa!
Pa, pa.